W pierwszej połowie mieliśmy tak faktycznie sam na sam, gdzieś jakbyśmy się lepiej zabrali, lepiej dograli, to może też i w pierwszej połowie byśmy zaczęli lepiej grać um, przy, przy takim lepszym wykorzystaniu sytuacji, ale to zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że gdzieś czasami te mecze wyjazdowe, jak gdzieś tej kontroli w środku pola nie ma aż takiej, no to też czasami ciężko jest um, przejść na pole przeciwnika, gdzieś tam utrzymać piłkę, gdzieś tam swoje sytuacje. W drugiej połowie może te sytuacje były, ale to też tam jeszcze zabrakło ostatniego podania, wykończenia, więc no jest jeszcze pole do poprawy i na pewno teraz przed nami, tak jak powiedziałem wcześniej, te zadanie, żebyśmy przy rozegraniu, przy tych schematach, czy, czy nawet jak będziemy grali z lepszymi, czy z zawodnikami, czy z drużynami, które jak dzisiaj Litwini, no grali jeden na jeden, bo nawet czasami chcieliśmy przerzucić piłkę na stronę, a tam już Litwin stał przy nas, to też pokazuje, że powinniśmy gdzieś zagęścić, przegrać, zagrać na jeden, dwa kontakty, zrobić przewagę i pójść, pójść do przodu i wtedy szukać ewentualnie tych prostopadłych piłek, zagrania do przodu i wrzutek, ale no, no wydaje mi się, że z perspektywy tego zgrupowania, jak u siebie graliśmy, jak dzisiaj, no to jednak um, ta, ta kontrola gry była, była zdecydowanie większa.